Wiadomo, że organizm się potrafi odbudować, jeżeli się dobrze zadba o jedzenie, o spanie, o takie rzeczy. No ale no bieganie 2-3 dni to jest nic zdrowego, no. Nie ukrywajmy tego, nie? To nic nie jest normalnego.
Znaczy, ja o tym mówię nie dlatego, że uważam, że te osoby wyglądały źle, no tylko jakby pokazując, jak duży jest to wysiłek, bo prawda też jest taka, że ten film Biegacze chyba, tak, który jakby opowiada o tym biegu właśnie siedmiu szczytów, no on też pokazuje taką dramaturgię.
No tak.
Wielu mówi, że to jest przesadzone, że to jest mocno naciągane, natomiast no prawda jest taka, że jeżeli ktoś gdzieś tam ten dystans biegnie pierwszy raz albo nie jest do niego dobrze przygotowany, albo coś się wydarzy, no bo przecież to też jest tak długi odcinek, że tam się mogą różne rzeczy na trasie przydarzyć, no to naprawdę może wyglądać różnie, nie? Później na mecie.
No ja ci jeszcze powiem tak, że właśnie w to GSB ze wsparciem wtedy, co robiłem, co mnie Łukasz supportował z Piotrkiem Gajdą, no to Piotrek Gajda jak był zajawiony wcześniej bieganiem, on chce GSB robić, tego jak mnie uwidział w Komanczy, to on powiedział, że on to pie całe takie bieganie, że on jak mnie uwidział, to on w ogóle przestaje, wiesz, robić takie długie trasy, że on mówi, że to jest takie wyniszczenie, że to jest masakra, jak mnie zobaczył, że on zmienił w ogóle zdanie na temat biegania i w ogóle, nie? Potem mu przeszło po 2, 3 tygodniach, ale jak mnie tam uwidział w tej Komanczy, to mówię, że to jest katastrofa, nie? Jak wyglądałem, więc no, tak to bywa w tym ultra.
Romek, a powiedz, które z tych twoich wyzwań, z tych przygód biegowych, o których mówiłeś, tak, no to, co jakby nie dotyczy startów w zawodach, które ty wspominasz najlepiej, a które tak naprawdę najbardziej ukształtowały ciebie jako biegacza, którym jesteś dzisiaj? Która z tych przygód?
Z tych wypraw, tak?
Mhm, tak.
Kurczę, wiesz co, myślę, że no, Łuk Karpat bez, kurczę, ciężko tutaj troszkę to rozdzielić. Powiem ci, każda przygoda ma w sobie coś super, coś fajnego. No ten Łuk Karpat to na pewno to był takim pierwszym, najdłuższym projektem, no na pewno najpiękniejszym, nie? Bez wątpienia. Ale myślę, że takie rysy na przykład, co robiłem 9 razy, czy WKT, takie trudne projekty, to one gdzieś tam kształtują ten charakter, czy G...
Rysy to mówisz o tej sytuacji, kiedy przez 24 godziny, tak, wbiegałeś?
Pamiętałem na rysy dziewięciokrotnie, tak. To są takie wyprawy, które faktycznie gdzieś tam no, pokazują twój charakter, że tak powiem, zawziętości w tych projektach. Myślę, że każdy projekt też coś wniósł do tego mojego, można powiedzieć, mojego bio sportowego. Każdy projekt jest inny, każdy projekt ma inną długość, każdy projekt to jest taki inny wymiar wyzwania.